Witam, cześć, siemano, z tej strony TR, będziemy dzisiaj grać w Call of Duty 2 4. Fajne. Call of Duty 4 Multiplayer z moimi kolegami na serwerze Call of Duty 4. Ja lubię ten stroj, bo wiecie, to jest fajne, bo ten. Napiszcie w komentarzach, czy chcecie grać ze mną na tym serwerze, ja wam podam spokojnie. A nie tylko w to gram, jeszcze planujemy założyć serwer z kolegą. Multix Ardesem, właśnie ten, który mi pomógł robić domek taki jeden. Na pewnym serwerze, tak dzięki któremu mogę dostać promotowanie do budowniczego. Co bardzo jestem mu wdzięczny. A najwyższa tam ranka to może być Advanced, a tam Advanced może być nie każdy. Zabierzemy sobie tą postać i tam idziemy. Stój, co? Proszę. Niemożliwe. Goddammit. Dobrze. No, nic nie mówiłem, no czemu nic nie mówię? Moja wada czy coś. Mniejsza. No nie ma o czym mówić, no normalnie to jest super gra, no nie wiem, dlaczego tak mnie wciąga, ale planuję zrobić nową serię na zombiakach. I tak jest, to właśnie ja. Dam, da, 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 dam. Muzyka ze Star Wars. Dam, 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 da, dam. Wiecie co, grałem w Hide and Seeka, Call of Duty, no i strasznie fajnie się gra. Możesz udawać szukającego.
Jeszcze w dodatku widzisz siebie. To jest fajne, bo możesz robić screenshoty tutaj. Zobaczcie. Chciałem zrobić właśnie screenshota, ale przez to właśnie wyłączyłem nagrywanie. Czekajcie, ja jestem bardzo wkurzony. Ja nie gram z wami, dobra. No muszę trochę, muszę grać. Goddammit. Albo wyjdziemy sobie, nie. No to będzie głupie, jak teraz bym weszedł do zombiaki. Aki, to będzie właśnie zapowiedź serii. Albo jeszcze jedna rundeczka. No proszę, no proszę was. No nie bądź tacy, okej? Jedna rundka, tylko jedna runda. Zarypię ich za tego flashbanka, dawajcie mi tu ich. Dobra, lecimy na zombiaczki. Join game, reference list, a oby ktoś był. 17 hunterów walczy o przeżycie. Oddajmy im pokład. To by głupio wyglądało, no ja... Mapa. Zombie Desert. Najgorsze, co mogło być. Server disconnect? A dlaczego tak? Ja tak nie chcę. Czy nikogo nie ma? Czy tylko mi się tak założy, jest 47. Wbijmy tam zatem i zobaczmy, czy ktoś jest na serwerze. Apex. Jest dużo hunterów. Hunterów. A to dopiero pierwszy wave, no surprise. No bo ripnę, teraz bym deadnął. Dziękuję.
Tak wygląda właśnie Call of Duty na zombiaka. Poległem. O! Poczwórny kill, ale teraz będziemy zmieniać się w potwory. Nie chcę narobić stracha młodym dzieciom, no to nie jest nic strasznego, to jest jakaś głupia grafika, wszystko głupia grafika zombie. Chodź tu, gnoju, za ciebie punkty dostaję. I stało się. Multi-kill, tak jest. Tak szybko?
O, zobaczcie, mamy teraz lepszą broń i jedziemy z koksem. Lecimy do góry. Tutaj szybko na dole nie przeżyjemy. Jak można sokować mapę Apex? Proszę bardzo, wskażemy tutaj. Bo mamy tam, gdzie ten kolos, ten z pedalu. I jedziemy. OG.
Jeśli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę i komentarz, czy chcecie serwer, czy nie. Lub czy dobrze nagrywam, czy źle. No bo raczej, no tak to będzie, że źle, bo mało gadam, nie? Wiecie, o co chodzi. Dobrze, na tym kończymy tę grę na zombiakach i na survivalu. Widzimy się w kolejnym odcinku, na razie, cześć!